Amigos, najważniejszym miejscem kultu religijnego dla Meksykanów jest Bazylika Matki Boskiej z Guadalupe. Tutaj widzicie starą bazylikę, bazylikę, która powstała w wieku XVIII i była używana do roku 1976. Jak widzicie, jest przechylona. Rzeczywiście wtedy już wchodzenie do niej było dość niebezpieczne, została zamknięta później na ponad 20 lat, kiedy była remontowana. Natomiast w tym samym momencie, w tym samym roku otworzono nową bazylikę, którą tutaj właśnie widzicie, taką w kształcie namiotu. Ta bazylika mieści kilkanaście tysięcy wiernych. No jest to bardzo, bardzo charakterystyczny obiekt. Za chwileczkę wejdziemy do środka, wtedy zobaczycie, jak właśnie jest zbudowany. Bardzo praktyczny, no mieści dużo wiernych, którzy przyjeżdżają tutaj właściwie z całego kraju, dlatego że to miejsce jest rzeczywiście najważniejszym, można powiedzieć, miejscem kultu religijnego katolickiego w tym kraju. Bazylika Matki Boskiej z Guadalupe powstała w tym miejscu z tego względu, no jak mówi legenda, w roku 1531 tutaj pewnemu starszemu Indianinowi, 57-letniemu, który nazywał się Juan Diego, to był już jego oczywiście imię chrześcijańskie, kilka lat wcześniej przeszedł chrzest. Jemu tutaj właśnie objawiła się Matka Boska trzykrotnie, prosząc o wybudowanie kościoła dla Jezusa Chrystusa w tymże właśnie miejscu. No i z tej okazji właśnie ten kościół powstał, z okazji tych wydarzeń objawienia. Z czasem kult się upowszechniał. No, miasto Meksyk jako stolica jest miejscem, w którym spotykały się szlaki handlowe, więc wieść o objawieniu dosyć szybko przez kupców została przeniesiona na cały kraj, na całą tak zwaną Nową Hiszpanię, bo tak się kiedyś Meksyk nazywał. No i z czasem kult stał się kultem ogólnokrajowym, a taką kulminacją, momentem, kiedy rzeczywiście również kult Matki Boskiej z Guadalupe stał się kultem ogólnie narodowym, był moment walki o niepodległość Meksyku w 1810 roku, kiedy to właśnie wizerunek Matki Boskiej z Guadalupe stał się po prostu też flagą Meksykanów walczących o niepodległość. Za chwileczkę wejdziemy do środka, tam będziecie mieli okazję zobaczyć, jak się właśnie ten wizerunek prezentuje. Tutaj spójrzcie, jest miejsce, w miejscu, gdzie jest napis Bendiciones. Mały punkt, w którym można poświęcić wszystkie upominki, które wcześniej zakupimy. No a kiedy wchodzi się do środka, no jest ruch, można powiedzieć, jednokierunkowy. Za chwileczkę zobaczycie, jak bazylika wygląda w środku. No teraz msze święte są dosyć rzadko organizowane.
Są dosyć rzadko organizowane, oczywiście w związku z epidemią COVID. Mamy tutaj teraz punkty, gdzie należy żelem użyć żelu do odkażenia rąk. No, odbywają się tutaj msze święte, no teraz bardzo niewielu wiernych wchodzi do środka. W normalnej sytuacji co godzinę tutaj odbywają się msze święte, no i wtedy oczywiście kościół jest prawie cały czas pełny. Na górze znowu mamy takie, co właśnie niewielkie przegrody, w których msze święte są organizowane dla pielgrzymek, które tutaj przyjeżdżają. Tak ciekawie jest budynek zbudowany, że właściwie no nie zakłócają się. Te msze święte prowadzone gdzieś tam na górze, na przykład w języku polskim, no i ta główna, która prowadzona jest oczywiście w języku hiszpańskim, czyli tym, można powiedzieć, głównym języku, którego używa się w Meksyku. Spójrzcie też, na górze mam taki symbol jakby plastra miodu. To jest dość, dość charakterystyczne. No i mamy też flagi wszystkich krajów, które uznają Matkę Boską z Guadalupe za swoją patronkę. No i cóż, wizerunek powstał w 1531 roku. Oczywiście wierzy się, że w sposób cudowny, że nie został stworzony ręką ludzką. No i po to, żeby, można powiedzieć, ten ruch pielgrzymkowy był usprawniony, żeby w takim momencie, kiedy no, mamy tutaj na początku grudnia kilka milionów ludzi w ciągu kilku dni, żeby się nie tratowali, no to po prostu Meksykanie zorganizowali coś doskonałego. To rozwiązanie naprawdę fantastyczne, rozwiązanie, które powoduje, że nie można tutaj się plackiem położyć, tak? Nie można blokować ruchu wiernych. Jedzie się taką taśmą, która nadaje niejako prędkość tego ruchu. No i każdy, spójrzcie, przygląda się właśnie wizerunkowi, który według legendy powstał właśnie na płaszczu Indianina Juana Diego w 1531 roku. Tak, on jest tutaj teraz wystawiony, pod nim znajduje się właśnie flaga meksykańska. No i według legendy, no to jest ten właśnie ten oryginał z 1531 roku. No i jeżeli chcemy drugi raz zobaczyć wizerunek, to musimy obejść gdzieś tam dookoła, tak, kawałeczek 50 metrów i możemy zrobić drugie kółko. Także w ten sposób obserwujemy właśnie wizerunek Matki Boskiej z Guadalupe, który, no, co ciekawe, wygląda w taki sposób, ma w sobie pewną symbolikę, która trafiła w 1531 roku zarówno do Hiszpanów, jak i dla Indian, gdzie no, przecież te dwie grupy gdzieś tam zupełnie inną stylistykę artystyczną przez tysiące lat wytworzyły, ale pewne symbole odnaleźli jedni i drudzy w tymże wizerunku, jedni i drudzy ostatecznie uznali Matkę Boską z Guadalupe za swoją patronkę i był to taki, można powiedzieć, pierwszy moment jakiegoś Pierwszy moment jakiegoś pojednania pomiędzy tymi dwiema grupami. Tutaj msza się teraz skończyła, więc Meksykanie powoli z tej mszy wychodzą i za chwilę o kolejnej pełnej godzinie będzie następna msza. No oprócz tego głównego kościoła, jak wam wspominałem, mamy tutaj jeszcze inne kościółki, małe kościółki, które były tworzone głównie w okresie baroku, w wieku XVIII przez bogatych mieszkańców Meksyku. Między innymi tam widzicie na wzgórzu kościółek na wzgórzu, który został właśnie wtedy ufundowany. No w tamtych czasach, jeżeli ktoś miał dużo pieniędzy, no to w jakiś sposób wspierał kościół, no dzięki temu gdzieś tam pamięć o nim pozostawała. Jeżeli kogoś było stać na sfinansowanie jakiejś małej figurki, to finansował małą figurkę, a jeżeli kogoś było stać na wybudowanie całego dużego kościoła, no to oczywiście taki duży kościół też mógł postawić i takich kościołów kilka tutaj powstało. No jak na Meksyk przystało, mamy oczywiście też pomnik Jana Pawła II, który stoi w centralnym miejscu. Jan Paweł II to zdecydowanie najważniejszy papież dla Meksykanów. Co prawda teraz Franciszek powoli też zdobywa sobie popularność, no jest w końcu też Latynosem, może takim nie do końca, bo to Argentyńczyk, no ale jednak na pewno bardziej rozumie Meksykanów niż poprzedni papież Ratzinger. Tak więc tutaj zobaczcie, zawsze bardzo dużo świeczek, bardzo dużo kwiatów również. No jest to jeden z tysięcy pomników Jana Pawła II w Meksyku. Pięciokrotnie Meksyk odwiedzał i jest naprawdę bardzo, bardzo pozytywnie odbierany. No my dzięki temu, że papież jest pozytywnie odbierany, też jesteśmy w tym kraju bardzo lubiani. Tak więc no ważne miejsce dla Meksykanów, zobaczcie, jest ich dość dużo. Tutaj przychodzi się z dziećmi, przychodzą całe rodziny, przychodzą też całe wioski, właściwie z każdej parafii raz do roku w tym właśnie okresie rocznicy objawienia wysyłany jest ktoś, tak? 1, 2, 10, 15 osób, pielgrzymki w różnej formie, niektóre rowerowe, niektóre piesze, inni przyjeżdżają autobusami i rzeczywiście z każdej parafii, a to jakaś figurka, to obrazek Matki Boskiej z Guadalupe są przynoszone, właśnie poświęcone i z powrotem właśnie do swojej parafii odnoszone. Można bardzo dużo dzieci zobaczyć, ubierane są na biało. Jest to taka może troszeczkę jakby prezentacja dziecka. No w dawnych czasach rzeczywiście dzieci tutaj bardzo często umierały, nie dożywały nawet 5. roku życia. Nikt ich nawet nie liczył do tego wieku. No i jest ta tradycja przyprowadzania małych dzieci właśnie w to miejsce niejako w celu podziękowania Matce Boskiej za to, że dziecko po prostu przeżyło, tak, ten okres dziecięcy.